Te hamburgery do złudzenia przypominają te z Krusty Burgera.
Ohoho, nie. To są Skinner burgery, stary rodzinny przepis.
Na uwędzoną szynkę?
Tak.
Nazywasz to uwędzoną szynką, pomimo że jest to ewidentnie szynka z rusztu.
Wie pan. Bo jest coś, co muszę. Chwileczkę.
Oczywiście.
Ho, wo, wo. Było znakomicie. Jak ten czas szybko leci.
Tak powinienem już. Chryste Panie, co tam się odbywa?
Zorza polarna?
Co? Zorza polarna. O tej porze roku, o tej porze dnia i w tej części kraju. Zlokalizowana całkowicie w pańskiej kuchni.
Tak.
Mogę zobaczyć.
Nie.
Seimour, chałupa się pali.
Nie, matko, to tylko światła północy.
Seimour, jesteś dziwnym człowiekiem, ale muszę przyznać, że wędzisz dobrą szyneczkę.
Pomocy! Pomocy!